Hej, cześć, siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku modyfikacji do Minecrafta. Dzisiejszą modyfikacją, jaką chciałem wam zaprezentować, jest modyfikacja o nazwie Big Trees. Modyfikacja Big Trees dodaje do naszej rozgrywki, jak sama nazwa wskazuje, takie oto wielkie drzewa. Moim zdaniem modyfikacja ta jest naprawdę świetna, ponieważ z pewnością urozmaici wam ona grę. Takie drzewo możecie sobie wykorzystać na kilka sposobów. Możecie sobie tutaj po prostu na nim pochodzić, możecie zrobić sobie na przykład wejście w środku tego pnia. Wow, wow, patrzcie, już nawet jest przygotowane, nic tutaj nie ruszałem. Także sami teraz możecie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. No i możecie sobie również zbudować jakiś tam domek na samej górze tego drzewa. Po prostu możecie to wykorzystać jak tylko chcecie. Co więcej, modyfikacja ta jest kompatybilna z innymi modyfikacjami, także nie będzie tutaj problemu, jeżeli będziecie chcieli na przykład sobie wgrać Timber Moda. <laughs> Moim zdaniem modyfikacja Big Trees oraz modyfikacja Timber Mod jest świetnym rozwiązaniem dla osób, które nie lubią zbierać drewna, ponieważ wystarczy, że po wgraniu Timber Moda zetną jeden kawałek tego drewna i całe drzewo im się wtedy zawali. Także sami widzicie, że naprawdę dosyć ciekawa modyfikacja. Instalacja jest naprawdę bardzo łatwa, wystarczy, że ściągniecie plik, do którego link znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wszystko ściągacie, wypakowujecie oraz kopiujecie pliki, które były w środku. Otwieracie folder .minecraft, następnie folder bin, następnie odpalacie Minecraft za pomocą archiwizera WinRAR, wklejacie tam wszystkie skopiowane pliki, usuwacie folder metainf i voila, macie gotową modyfikację. Ok, myślę, że z modyfikacji to by było na tyle. Mam nadzieję, że dosyć dokładnie Wam ją opisałem. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach, ja będę na wszystkie odpowiadał. Korzystając z okazji, chciałem Wam jeszcze wytłumaczyć, wyjaśnić, dlaczego przez dosyć długi czas na moim kanale nie pojawiały się żadne odcinki Hunger Games. Po prostu nie jest to spowodowane tym, że mi się nie chce nagrywać, czy coś tego typu. Po prostu mam tak ogromne lagi, odkąd wyszła wersja 1.3.1 Minecrafta, że po prostu nie mogę grać. Codziennie wchodzę, codziennie próbuję coś nagrać, no ale niestety nie jestem w stanie. Możecie mi napisać w komentarzach, czy wy również tak macie, że są ogromne lagi na Hunger Games i nie możecie po prostu grać. Obiecuję wam, że jeżeli tylko te lagi znikną, od razu coś nagram i wrzucę na swój kanał. Także codziennie próbuję, codziennie staram się coś z tym zrobić, no ale niestety nie zależy to ode mnie. I tutaj jeszcze na koniec chciałbym podziękować użytkownikowi MixoRemixo, który wykonał dla mnie tło na mój kanał na YouTube. Tutaj macie gdzieś w opisie link do jego kanału. Także dziękuję wam za uwagę. Jeżeli film wam się spodobał, to oczywiście komentujcie, oceniajcie, a nowych widzów zapraszam do subskrypcji mojego kanału po więcej tego typu materiałów. Także dzięki jeszcze raz, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i na razie.